Siemano koniaro i koniarzu, w dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie spoilery nowych koni, które będą na Halloween. Przyjrzymy sobie kilka nowych rzeczy, które były ostatnio zablokowane oraz zobaczymy nowy wystrój stajni, który specjalnie będzie na Halloween. Ale oczywiście zanim do tego przejdziemy, ja jak zawsze chciałabym podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom, a tym razem są to Damian Knerek, Magdalena Sawka oraz Horse Lover. Jeśli chcesz mieć możliwość pojawienia się w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał oraz kliknąć w dzwoneczek. Oraz dziękuję oczywiście moim wspierającym, którzy właśnie wam się wyświetlają na ekranie. Jeśli ty chcesz do nich dołączyć albo na przykład też dołączyć do mojego klubu, to na dole masz przycisk wesprzyj, a my już przechodzimy do odcinka. Dobra, to przyjrzymy sobie najpierw rzeczy, które miały być na początku na aktualizacji, ale zobaczyłam, że się pojawiły nowe spoilery i stwierdziłam, że zrobię nowy, oddzielny odcinek z tego, a później przejdziemy do tych najnowszych od C C Creations. Dobrze, także mamy spoiler tym razem u S S O Secrets. Jest to trochę inny kanał na YouTube niż C C Creations, ale też często wrzuca spoilery. No i mamy halloweenowe rzeczy, które nas czekają w tym roku w S S O. Ogólnie, no zobaczymy, co ona tutaj pokazała. Na pewno są nowe magiczne konie, ale nie wiem, czy akurat w tym spoilerze będą. Najwyżej pokażę wam to, co wiem na razie o tych magicznych koniach, ale zaczynajmy. Mamy strój Zła Królowa i powiem wam, że bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba też to, że ma taką gwiazdkę fajną na spodniach. No i kolorystycznie też bardzo fajnie. Ale super kolczyk! O Jezu, ja muszę mieć ten kolczyk. Piękny jest ten wężyk. No i mamy cały zestaw, który chyba ostatnio był jeszcze niedostępny, ale bardzo fajny, podoba mi się. Uuu, i też tutaj jest taki wężyk. Ej, bardzo fajnie, że to wszystko jest połączone ze sobą. Mamy kolejny outfit, którego też nie przypominam sobie, żeby był ostatnio. Jest on żółty. A nie, to są po prostu autumn leaves, czyli po prostu takie swetry jesienne. O, berecik, bereciki. Będziemy mogli zrobić francuską faktycznie postać w S S O. W ogóle bardzo ładna jest ta postać na tym spoilerze. Spodnie takie zwyczajne, ale zawsze do jakiegoś niebieskiego outfitu fajne. O, czarne. Czarne się przydadzą na pewno. No i jesienna kurtka. No, wszystko idzie, jesień idzie, więc niestety już musimy mieć wszystko na jesień. Dlatego jesieniowe kurtki jak najbardziej będą pasować. O, fajne buty białe. Dobrze, że to gra, bo ja nie lubię białych butów ogólnie, bo się brudzą. O, i tutaj mamy taki jesieniowy komplet, ale on wygląda bardzo podobnie do tego tęczowego. Przynajmniej ten czaprak. Ale nawet spoko, chociaż mi się nie podoba to siodło, że ma taki pomarańczowy bardzo akcent wybijający się. O, dobra, z tym czaprakiem żółtym jest cudnie. O, jest flo, batmanowe flo, <laughs> wampirowe, nietoperzowe flo. O, co to jest? Jakieś karuzela? Karuzelowe flo? Mi się to z karuzelą kojarzy taką, wiecie. O, i mamy z kotkiem. U, z duszkiem. Ej, ile tego flo tutaj jest? My będziemy to dostawać za jakieś zadania, czy po prostu będzie do kupienia? Ej, bardzo fajne są te flo. O, mamy króliczka w końcu, bo ostatnio był on Zablurowany, a teraz mam już tego króliczka, to jest zombie króliczek dosłownie. No średnio mi się podoba, jeśli chodzi o zombie króliczka. No ale króliczek to króliczek, wiecie. Boże, jaki zombie króliczek. Trochę straszny, ale słodki. O, i mamy kotka. I kotek też jest zombie kotkiem. Właściwie tak samo robiony jak ten króliczek, tylko kotek. No i mamy, o Jezu, ta dyńka jest przecudna. Ja w ogóle lubię takie połączenie czarnego z jakimś kolorem. Mega mi się podoba. Dyńka jest super, ja chcę dyńkę. O, mamy kolejne uszy wilkołakowe? Wilkowe? Wilkołakowe. Ostatnio były brązowe, a teraz dodadzą już takie szarawe, więc bardzo fajnie. I zęby, kły wampira. Ej, mega super. Dobrze, więc mamy już filmik u C C Creations, cztery nowe konie i więcej Halloween rzeczy. No i przede wszystkim pierwsze, co widzimy, to cztery nowe umaszczenia. Nie wiem, czy to będą umaszczenia tych magicznych koni, raczej nie, chociaż niektóre wyglądają dość mrocznie, bo już nie ukrywam, że je widziałam. Ale dobra, zacznijmy sobie od Arabka, który wygląda, jakby był trochę Moim zdaniem wygląda, jakby był trochę pognity tutaj z przodu, więc jak najbardziej mi pasuje, żeby to była halloweenowa maść, no ale jak wiecie bądź nie, to magiczne halloweenowe konie w tym roku mają być to mustangi, więc raczej ten Arabek nie będzie magiczny.
Pognity.
No ale nie wiem, jest taki trochę właśnie creepy, pasuje pod Halloween. Zastanawiam mnie tylko, kiedy oni chcą te maści wstawić. Jeśli około Halloween, jak będzie trwał event halloweenowy, to to by miało sens. O, i mamy American Saddlebred, ale Jezu, nigdy nie było takiej maści w Star Stable. Nigdy. To jest pierwsza taka maść Star Stable i trzeba przyznać, że jest mega, mi się bardzo podoba. To wygląda jak czekolada i karmel, coś z karmelem w ogóle, albo jak jakieś tofifi. Naprawdę. Był taki koń fiński, miał trzy kolory brązu na sobie i mi się on w ogóle nie podobał, ale ten mega mi się podoba, naprawdę, jak taka karmelowa czekoladka. Jak na razie mój faworyt. Kurde, piękny jest ten koń. Ja się nie mogę doczekać tylko, żeby chodzić na jakieś nagrywki na tym koniu. Aż mi się chce go zjeść. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale chce mi się zjeść tego konia, bo wygląda jak karmelowa czekolada. I ma heterochromię i jeszcze jaką fajną, że zielone i żółte oczko i jeszcze te uszka na zmianę. Jezus Maria! Ej, mi się mega podoba ten koń, naprawdę. Uuu, mamy Selle Français i tak ostatnio się nauczyłam wymawiać tą rasę, proszę, oklaski dla mnie, tak, dziękuję.
O mój Boże.
<laughs> Bardzo śmiesznie wygląda. Wygląda troszeczkę jak Apalosa. Te kropki, ja nie lubię za bardzo takich kropek u konia, ale powiem wam, że nawet słodko wygląda, słodko wygląda. Tutaj ma jeszcze takie przyciemniane. Ciekawe są te maści, ale no właśnie, on też wygląda jak taki halloweenowy koń troszkę, jak ten Arab, no bo patrzcie, wygląda trochę jak jakiś szkielet albo no coś takiego, no po prostu mi to też pasuje na halloweenowego konia.
Ale mega słodki jest, jakie ma oczka.
Boże, jakiś normalnie skeleton czy coś. W ogóle chciałam tylko jeszcze powiedzieć, jakie ma piękne kopytka ten konik. Jezu, jak ja kocham takie kreseczki na kopytkach. Piękne to jest. Jeszcze Selle Français to z tego roku chyba moja ulubiona rasa. I znowu kolejny Selle Français. No i mamy właśnie, który wygląda trochę jak brzoza, ale moim zdaniem wygląda trochę jak właśnie...
Zombie.
No patrzcie, tutaj ma zęby takie. No on wygląda jak jakiś upiór, więc ten koń już w ogóle najlepiej pasuje na halloweenowego konia. Ja się dziwię, że to na przykład nie jest jeden z tych mustangów magicznych. Ale ten chyba jest najbardziej halloweenowy, naprawdę. Zobaczcie, on ma taką czaszkę tutaj. No i dziwne paski właśnie, znaczy to się jakoś nazywa, ale ma i jabłuszka, i te paseczki, jakby był z drewna trochę. <laughs> Taki zmarszczki jakby miał. W dwóch partiach, czyli prawdopodobnie to będzie w listopadzie w dwóch jakby partiach, w sensie, że na przykład wypuszczą najpierw dwa konie, a później dwa, czyli na przykład Saddlebreda i Araba, a później Selle Français, te dwa. Nie wiem, z czego wnioskuję to C C Creations, ale najwidoczniej są jakieś temu powody. A, no i mamy outfit jesieniary, proszę państwa, ale to chyba już mówiliśmy o tym outficie. Oczywiście wszystko jest bardzo drogie, jak widzimy, jak wszystko w tej grze. No i mamy kolejny zestaw i tym razem tego zestawu nie ma. W sensie jest, ale jak widzimy nie widać <laughs> jeszcze tekstur, ale bardzo śmiesznie wygląda ta postać na tym koniu, zwłaszcza ten czerwony jakoś dziwnie pasuje do tego konia. Tutaj mamy kolejny chyba też ujeżdżeniowy, po tym co widzę, tylko tym razem jest niebieski i nie ma nawet nazwy, no ale jest coś nowego znowu, więc cały czas w S S O coś robią nowego. Ej, ale nawet ciekawy jest ten zestaw, <laughs> powiem wam. A no i mamy templatkę, <laughs> dosłownie, czyli no wolny wzór na coś. No i to będzie czaprak za jakieś zadanie. No i mamy nasz zestaw, nie wiem, klauna, bym tak powiedziała, chociaż patrząc po tych flo, to bardziej mi się to kojarzy z cyrkiem albo z tą karuzelą właśnie, że to flo będzie pasować stricte do tego, bo ona wygląda, jakby była od tej karuzeli, co są takie koniki fajne, wiecie. W Energylandii jest na przykład taka fajna karuzela. Dobra, więc to by było na tyle, jeśli chodzi o te spoilery. Mamy jeszcze spoilery, jeśli chodzi o kustomizację naszej stajni. Tak, wiem, że dopiero co wszyscy się tym przejęliśmy i wszyscy już pozmienialiśmy stajnię, ale będzie można kupić sobie wystrój halloweenowy do naszej stajni. Jaki to będzie wystrój? Jeszcze nie wiem, bo nie widziałam, ale z tego co zrozumiałam, to o to trochę w tym chodzi. Jeśli wydawało wam się, że dużo wydaliście na stajnię, to ja się boję, ile będą kosztować te specjalnie kustomizacje, <laughs> ale zaraz zobaczymy. O, a to nie tylko halloweenowe chyba. Tutaj mamy te belki na górze. Będą różne kolory. O, będziemy mogli serio w różnych kolorach to robić, nawet w różowym. Jest jakaś taka podłoga typowo halloweenowa, bym powiedziała, jakieś kraty. Jeszcze różne kolory. O Jezus, teraz to oni polecą, żeby sprzedawać tylko to, co nie. A no i mamy zwyczajne kamienie. Tego jeszcze nie było. A no i oczywiście tutaj te boczne boksy, właściwie kolory boksów. Możemy zrobić dosłownie kolory tęczy wszystkie, z tego co widzę.
Fajnie jakby był pomarańczowy, to ja bym może coś sobie wymyśliła z pomarańczowym, ale zobaczymy, może jeszcze będą. No i tutaj oczywiście też takie same kolory. Ej, ale właśnie fajnie, bo ja sobie tak pomyślałam, że kurde, a co jakby ktoś chciał mieć kolorową stajnię, a nie ma nic do wyboru kolorowego. A to właśnie rozwiązuje ten problem, ponieważ możemy teraz naprawdę polecieć z tymi kolorami. Plus jakbyśmy dobierali tamte rzeczy jeszcze, no to powiem wam, że możemy naprawdę zrobić gejowe święto. O Jezu, to możemy zrobić tęczowe. O, tapeta! Jaka fajna tapeta! Batmanowa tapeta! Powinny być z dyniami pomarańczowe. Jest! Jest z dyniami! O Jezu, to jest mój faworyt! Dyniowy jest mój faworyt! Powiem wam, że będzie grubo. Teraz ta kustomizacja stajni otwiera wiele ścieżek i będziemy mogli naprawdę dużo zmieniać. No i drzwi typowo też będą wszystkich kolorów pewnie. No tak, oczywiście, ale kurde, <laughs> powiem wam, że będzie grubo. Do mycia jest tylko jeden, taki bardziej jakby z lawy. Okej. O, Brick Heaven, no właśnie, teraz będzie fajnie. To są Brick Heaven, czyli te, no, co ja bardziej lubię przynajmniej. Tutaj mamy te belki, tylko widzę, że to jest to samo, tylko że po prostu na innym modelu. Więc przejdźmy sobie może do podłogi. O, podłoga jest troszeczkę inna. O, i tutaj te kamieniowe. Jakie te kamienie możemy wybrać? Będą jakieś kolory tych kamieni? Nie, mało jest tych. Tutaj jak zwykle mamy kolorki wszystkie. Dobra, ale sprawdźmy. O, podoba mi się, podoba mi się ten kamień. Trochę jest jak do kominka jakiegoś. O tak, ten kamień jest cudowny, ten kwadratowy. No i dobra, nie będzie tapety, tylko będzie w tym Moorland, halloweenowa tapeta, więc będę musiała sobie zakupić. Uuu, gotycki team gotycki, co jest jak Wednesday? Będziemy mogli zrobić już naprawdę taki cosplay Wednesday w jej Wednesdayowej stajni. I jeszcze są dynie tutaj. Co jest? Ej, mega mi się to podoba. Podobają mi się te witraże. I mam tutaj taką szafeczkę na książki. Jest taka fajna posadzka. Posadzka? No podłoga. O Jezu, podoba mi się ten gotycki styl. Uuu, beams. I można sobie dodać tutaj takie... A nie, to jest już wbudowane, że są te grzybki i to. Tylko że to po prostu jest styl taki gotycki. Kurde, na Halloween powiem wam, że będzie trzeba się pobawić. Będzie trzeba się pobawić, zwłaszcza jak będę nagrywać odcinki, no to przecież będę musiała się pochwalić, co wymyśliłam. O, te drzwi też są mocne. O, fioletowa fajnie wygląda właśnie. No i sufit w sumie tylko jasny albo ciemny, ale te dynie są mega. O, medieval, o Boże, jakie to jest piękne! To jest styl średniowieczny. O Jezu, ale dziwne są strasznie te bramki. Strasznie dziwne są te bramki. O Boże, ja, ja naprawdę się będę czuła jak w Simsach. Ja będę siedziała w stajni po kilka godzin. I jeszcze te smoki! Boże, widzowie! I kolorki. O Boże. Ja zbankrutuję. Naprawdę zbankrutuję znowu. Chyba idę dzisiaj po nagrywkach. Dokupuję. O, czerwone super wyglądają. Po nagrywkach muszę iść sobie dokupić chyba Starcoins na wszelki wypadek.
A, tutaj ten dół mamy zmieniany jeszcze. Ale strasznie dziwnie się zamyka to, że tutaj jest taka przestrzeń, tak dziura, trochę mi to tak nie pasuje. I tak to jest piękne, naprawdę. I mamy kolejny bazar koni, moi drodzy. I ku mojej uciesze są Mustangi. Mustangi, Haflingery, Trakeny oraz Araby będą w przecenie. Ciekawe, czy będą te nowe maści wtedy. Pewnie nie będzie ich. Pewnie to będzie przed nowymi maściami, bo mi chodzi głównie o tego Araba. No dobra, więc tak by się prezentował nasz spoilerowy odcinek. Strasznie dużo nas czeka, naprawdę, zwłaszcza jeśli chodzi o tą kustomizację naszych stajni. To jest dopiero początek. Ja myślałam, że to już po wszystkim, a to jest dopiero początek. Ciekawe, co przygotują na święta. No i przede wszystkim ten Saddle Brit jest cudowny. Dawajcie znać, który styl stajni wam się najbardziej podoba z tych, których dzisiaj obejrzeliśmy, oraz który koń z czterech nowych maści wam się najbardziej podoba. Pamiętajcie, żeby lajkować i subskrybować kanał, a ja oczywiście jak zawsze przesyłam wam gorące pozdrowienia.